Fall Guys. Dzisiaj gramy. Jak widzicie, jest nowy show Slime Survivals i my dzisiaj z tego zagramy. A dlaczego zacząłem właśnie w taki sposób? Gdyż ostatnio grałem ze swoim kolegą i on się zdenerwował, już później ze mną nie grał, bo przegrał. Odpadł tam w którejś rundzie. Dlatego dzisiaj będziemy źli. Będziemy najgorszymi, znaczy nie najgorszymi, będziemy najlepszymi graczami Fall Guys. Tylko że będziemy najgorszymi przeciwnikami dla innych. I żeby to zrobić, najpierw musimy wejść tutaj w Customize, tutaj ten wieżaczek na górze. Klikamy Outfits. Najpierw wybieramy sobie jakiś strasznie denerwujący, taki, żeby innych denerwowało po prostu, że widzą naszego skina. Myślę, że czerwony będzie taki dobry, bo czerwony to jest taki płachta na byka, wiecie, rozumiecie, no. Czerwony ryj sobie zrobimy, znaczy to jest bardziej pomarańczowy niż czerwony, ale dobra, nieważne. I ustawimy sobie skina takiego trolla. Troll! Albo taki o, bo on ma w sumie takie fajne brwi. Dobra, ustawimy sobie tego typa i na spód damy sobie, no zrobimy takiego o, jaskiniowca. I jeszcze, żeby było lepiej, damy sobie jakieś wkurzające cieszynki. Typu na przykład Raging. Będziemy dzisiaj Raging. Robimy sobie granie na uszach. No i co by tu jeszcze? Kurczaka, jak najbardziej. Kurczaka też można. No i że chcemy się bić. No i dobra. Z takim nastawieniem rozpoczynamy naszą grę w Slime Survivor. Survivors. Pierwsza mapka, Rollout. I to jest idealna mapka dla nas, dla trolli, dla znerwicowanych ludzi, żeby denerwować innych. Po prostu to jest idealna mapka. Można łapać ludzi
Można kopać, można rzucać.
i ich wpychać do tego slime'a. I my to będziemy robić za każdym razem, jeżeli ktoś będzie blisko dziury. Na przykład tego pana sobie złapiemy, albo tego pana sobie złapiemy, albo sami się wepchniemy, może jednak nie, dobra. <laughs> Chyba czekajmy, czekajmy, zaraz padniemy, ktoś padnie ktoś będzie naszą ofiarą po prostu. No zaraz kogoś złapiemy, zaraz kogoś wypieprzymy. Come on, come on, chociaż jedną osobę. Ha, patrzcie, prawie dwie mi się udało. No i proszę bardzo, qualify.
Nie ma takiej opcji, że dzisiaj odpadamy. Musimy to wygrać, bo inaczej będę zły. Żegnam wszystkich, którzy odpadli. 39 osób pozostaje, lecimy dalej. I my się nie poddajemy, my wygrywamy to wszystko. Specjalnie dla mojego kolegi, który wczoraj się znerwisował i zepsuł słuchawki. Proszę bardzo, następna runda, Slime Climb. Jeżeli pamiętacie mój poprzedni odcinek, to dobrze wiecie o rurach, które są na dalszej części. Właśnie te żółte tutaj główienka. No, to jest idealny moment, żeby stanąć i zagradzać drogę innym, żeby ich jeszcze bardziej poddenerwować. A sami będziemy mogli sobie na spokojnie przejść. Koleś tam <laughs> spadł. Jaki nubek. Dobra, proszę bardzo. Lecimy tutaj, poczekamy. Tu już slime leci, już tam ludzie wpadają, ale to dlatego, że oni są słabi i są głupi. My tacy nie jesteśmy, my jesteśmy najmocniejsi i my przetrwamy wszystko. Dlatego lecimy sobie tutaj obrzeżami i wbijamy tutaj. Na razie nie, wystarczy chwilę poczekać. Można też spaść na przykład, ale nie jest to zalecane. Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. My się nie denerwujemy, my denerwujemy innych. Nie ma co się denerwować. Denerwować będziemy się, jeżeli odpadniemy. Znowu jest tu ten misio. Ten misio mnie trochę drażni, ale no trudno. Kurde, miałem trollować innych, a sam jestem ostatni. A nie, jednak nie. Nie udało mi się ich zniszczyć. No dobra, trudno. Lecimy sobie teraz tutaj. Tutaj jest taki fajny skrócik. I wbijamy im na chatę. Że tutaj chociaż kogoś da się złapać. Z chęcią bym w sumie kogoś złapał i zepchnął. Na przykład tu. No, będzie mnie łapał. Nie ma takiej opcji, stary, co ty chcesz? Dobra, zakwalifikujemy się, nie ma. Koleś chce mnie wypieprzyć, nie wiem, w co on się bawi. Zaraz sam zostanie wypieprzony. No chodź, wypieprzę cię. Lubisz to? Lubisz być wypieprzanym? Kurde, czas się kończy, już trzeba było wejść. Trudno. No niestety nikogo nie udało się nam wyrzucić poza burtę do slime'a. Przynajmniej jest 14 osób. A to możliwe, że w sumie będzie finał jakiś, ale nie jestem pewien, bo jeszcze nie grałem w Slime Survivals.
A jednak jeszcze Block Party. Block Party! Block Party. Block Party. Ha? Ha? Można, można. Block Party jeszcze przed nami. Tej rundki nie było w poprzednim odcinku, dlatego już objaśniam. Z przodu będą nadlatywały do nas ścianki i my musimy po prostu uchronić się przed tymi ściankami, żeby nas nie zepchnęły do slajma. Na początku one są bardzo powolne, jak widać. Później jest ich trochę więcej i jest trochę ciężej. Dodatkowo będą przeszkadzać nam ludzie, gdyż nas łapią. Na przykład do tego sobie złapię i ja zdążę, a on nie. No prawie, było blisko. <laughs> Ale to debile są. A, dzięki mordo. Teraz tutaj. W sumie nie wiem, ile osób odpadło, bo niestety nie widać tego. Kiedyś był taki wyznacznik, który pokazywał, ile osób odpadło. No ale póki co dajemy sobie bardzo ładnie radę. W ogóle tutaj jest taki myk, że można stanąć na tym. Kiedyś był taki bug właśnie, że można było stanąć na tych... O! Widzicie? Widzieliście? Stałem na tym. I był kiedyś taki bug, że jeżeli stanąłeś na tych żółtych półpłytkach, że tak powiem minecraftowo, to mogły cię nieść dalej, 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 aż nad slajma i w sumie nie topiłeś się, nie spadałeś do tego slajma, co było fajnym bugiem, bo raz tak właśnie sobie przeszedłem całe block party. A koleś jak zbagował! Koleś stoi tam na górze. Halo, oszustwo, cheater. Dobra, qualified. To chyba znaczy, że musi być finał, bo innej opcji nie widzę. Odpadły tylko te dwie osoby, które tam wcześniej widziałem, jak spadały. I Jump Club. Okej. Szczerze spodziewałem się, że będzie już finał, ale najwyraźniej jeszcze trzeba przetrwać Jump Club. 5 osób odpada. Ja wiem, że w poprzednim odcinku na tym totalnie znubiłem, ale nie tym razem. Tym razem pokażę wam, jak się prawidłowo to przechodzi. Póki co wiadomo, jest powoli, potem będzie się rozpędzać i potem będzie trochę ciężej. Właściwie zdecydowanie ciężej, bo jak jest szybko, to jest gorzej. Dobra, spróbujemy sobie tak uciec. Ogólnie najważniejsze w tej mapce to ustawienie dobre kamery. Bo jeżeli sobie źle ustawisz kamerę, tak jak w poprzednim odcinku, no to jest dosyć trudno. A tak jesteś zorientowany, gdzie i kiedy musisz podskoczyć, gdzie i kiedy musisz pobiec, więc no jestem przygotowany po prostu na to. Teraz trzeba się trochę odsunąć, tam koleś już spadł. Proszę bardzo, już jeszcze dwie osoby zostały do spadnięcia. Tak, tak. No come on, ktoś spadnie. O, pięknie tam się wywalili. Ale powstali! To trzeba mieć już szczęście. Nie! Nie łap mnie.
Proszę bardzo. Ale tylko 3 osoby zostały wyeliminowane, to znaczy, że po prostu chyba czas upłynął. Tak? 3 osoby? 3 osoby odpadły, to znaczy, że będzie teraz finał. To już musi być finał, nie widzę innej opcji, żeby było jeszcze jakaś runda w 9 osób. To już musi być finał. Tylko jaki będzie finał? Cienki lód. Czyli finał z poprzedniego odcinka. No nie przepadam za tą mapką. Przede wszystkim, że słychać jak na pierwszą w klawiaturę. <laughs> No ale dobra, no. Skoro trzeba grać akurat cienki lód, no to będziemy grali cienki lód. Spróbujemy się może od razu odciąć od ludzi. Będziemy introwertykami, pokażemy, że nie lubimy się spotykać z innymi, bo w sumie why not? Tak fajnie rozdupcymy. Ja mam cichą nadzieję, że będzie inny finał tego typu, że się niszczy pod nami coś. Miałem nadzieję, że będzie heksagon. Ta mewa za mną biega. Ja się od niej wolę odsunąć. Będę po prostu biegać. Nie będę skakać, będę biegać. Szybciej rozwalam się te wszystkie lody. Jeszcze kogoś bym tak złapał i wepchnął. O, na przykład tą mewę. Aj, nie udało się. Oj, szajse. Okej, to się robi trochę niebezpiecznie. O, o, <laughs> haha. Zagrodziliśmy jemu miejsce. Nie, nie, proszę. Kurde. No dobra, trudno. Następnym razem nam się uda. Tylko następny show sobie zagramy w main show. Nie będziemy grali Slime Survivals, bo będą powtarzały się arenki, a tego nie chcę. Chcę, żeby było różnorodnie, żeby było śmiesznie, mam nadzieję. No i żebyśmy denerwowali innych, bo dzisiaj jest dzień denerwowania innych i będziemy denerwować innych. Sami się nie denerwując. Oczywiście. Whirligig. Fajnie. Jest to nowa mapka, w sensie nowa. Ona jest od początku gry, ale jest po prostu nowa, jeżeli chodzi o moje odcinki. Bo pierwszy raz będziemy grali na Whirligigu. Tutaj tak średnio w sumie wkurzać innych, bo nie wiem jak, nie wiem, tutaj się za bardzo nie da. Tutaj sobie skaczemy, żeby być jak najbardziej z przodu. Jakoś misiek wyprzedził, co mi się nie podoba za bardzo. Tu najlepiej się dać wybić. Tutaj tak samo. Patrzcie, jak daleko jesteśmy. Jump. Rzucamy się. Tutaj też się rzucamy, żeby nas nie uderzyło. Jesteśmy tylko ja i ten mors na samym przodzie. Więc no, może mi się uda jeszcze pierwszemu wbić, to by było bardzo miło. Większość ludzi idzie bokami, ale to są nubki, a my jesteśmy prosami. Większość ludzi idzie bokami, ale my jesteśmy prosami.
Większość ludzi idzie bokami, ale my jesteśmy prosami i idziemy sobie środkiem. Proszę bardzo. A tutaj robimy takie coś. Potraficie tak? Nie sądzę. Tu złapiemy typa, żeby sobie nie myślał, że wbije szybko. No i proszę bardzo. Jesteśmy zakwalifikowani. Easy peasy lemon squeezy. Czekamy na następną mapkę. Tundra Run, proszę bardzo, ale easy druga runda będzie. Nie ma nic prostszego. 3, 2, 1. I wystartowali, proszę Państwa, ruszyli z miejsc startowych. Tutaj trzeba uważać na kulki, najlepiej trzymać się blisko wszystkich ludzi, żeby w razie, jeżeli cię uderzy, uderzyło także ich. Proszę Państwa, tutaj zatrzyma się wiele kul. My na szczęście jesteśmy bardzo uważni i nie damy się im zbić z tropy. Idziemy teraz górą. Proszę bardzo, jak myśleliście, że nas wypierniczy w przestrzeni kosmiczną, ale tak się nie dzieje, bo lecimy, jesteśmy najlepsi. Tutaj Adam Małysz, ależ poleciał, rekord skoczni, proszę Państwa. Lecimy dalej, może będziemy pierwsi, to nie jest wykluczone. Jesteśmy bardzo blisko, proszę bardzo, czy będziemy pierwsi? I...
Nope.
Nie będziemy pierwsi chyba. Nie, a to byłby taki perfect run. Szkoda, że nie byliśmy pierwsi, ale no, to się musiało podobać. Come on. No, 30 osób pozostaje razem z nami, znaczy, tak, razem z nami. A, powiedziałem dobrze. O no! Moi drodzy Państwo, to jest pierwsza drużynówka na moim kanale. I dlaczego jestem zdenerwowany? Znaczy zdenerwowany? Ja nie jestem zdenerwowany. Dlaczego jestem zasmucony? To dlatego, że twoja drużyna zawsze ssie w Fall Guys. Też zwykle najbardziej ssie drużyna żółtych. Tak było od początku gry i miejmy nadzieję, że będzie tak i tym razem. Właśnie wypieprzyłem piłkę do czerwonych. God damn! Dobra, dobra. A nie, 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 nie. Proszę. Nie dajmy się. Utrzymajmy chociaż te trzy piłeczki. Come on, come on, dajemy radę. Cztery piłki. Nie jest źle. Będę tutaj pilnował wyjścia, żeby nikt nam nie wypieprzył piłki, ale widzę, że wypieprzają z tamtej strony. Nikt ich nie pilnuje. Boże, czemu moja drużyna jest taka głupia? 4, 3, 2, 1. Musimy, musimy, musimy. Tak jest! Jeżeli udało nam się przejść drużynówkę, to teraz może być już tylko z górki. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. No i mamy znowu block party. A jako że poprzednim razem się zakwalifikowaliśmy, no to tym razem nie może być inaczej. Musimy też zrobić to samo i się zakwalifikować.
No i lecimy. Nie dać się zepchnąć do slime'a i będzie easy. Tutaj ludzie łapią, nie podoba mi się to. Ja w sumie powinienem łapać. Zaraz kogoś złapię w sumie. Tego sobie złapię, chodź tu. W późniejszej fazie najbardziej się opłaca łapać, bo wszyscy skupiają się na tym, żeby nie spaść. W międzyczasie ty sobie łapiesz ludzi i oni już nie wiedzą, co się dzieje. Ale to jest łatwe, proszę bardzo. Jak omijamy te klocuszki. Teraz trochę skaczemy. Oj. <laughs> Widzicie, jak właśnie chciałem złapać chłopa. O, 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 o! Kurczę! Prawie mi się udało. O, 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 może, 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 może? Nie, on się zbagował przez ścianę, nie rozumiem tego. Ale okej. Tu sobie przeskoczymy przez to. Teraz tutaj, teraz tutaj i teraz będzie środkiem. No i teraz końcóweczka. Byleby nie spaść.
Byleby nie spaść. Byleby nie spaść.
O, freak. 10 sekund przed końcem. <laughs> O, no dobra. No trudno. Nie udało się. Nie udało się tym razem. Ale czy jesteśmy mistrzem Fall Guys? No odpowiedź znajduje się tuż pod naszym nosem.
Nope.
Znaczy, oczywiście, że jesteśmy mistrzami Fall Guys. Mamy 20 koron. Jestem mistrzem Fall Guys, tak czy siak. No cóż, może następnym razem uda mi się zgarnąć koronę. Taki jest plan, takie jest założenie. Mam nadzieję oczywiście, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Bardzo się cieszę, że pod poprzednim odcinkiem był taki przyrost po prostu łapek w górę, dużo wyświetleń. Bardzo się z tego powodu ucieszyłem. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mogłem w sumie się ubrać jak kurczak. To by bardziej pasowało do tego.